Cześć! Twierdzenie o trzech ciągach nagrywałam już chyba co najmniej dwa razy na moim kanale, ale nagram go jeszcze raz, bo znalazłam trudniejsze przykłady i pokażę Wam, co wskazuje na to na kolokwium czy egzaminie, że prawdopodobnie trzeba będzie skorzystać z twierdzenia o trzech ciągach. Zaczynamy! A zaczynamy od tego, żeby szybko sobie powtórzyć, co to jest w ogóle to twierdzenie o trzech ciągach. No to mamy trzy ciągi, między nimi od pewnego miejsca zachodzi taka nierówność. Wiemy, że ciąg AN dąży do jakiejś granicy G i do tej samej granicy dąży ciąg CN. To BN nie ma wyjścia, musi dążyć do G. Czyli zasada jest taka, jeżeli ciąg BN ograniczymy z lewej i z prawej strony jakimiś ciągami od pewnego miejsca, czyli nas tak naprawdę nie interesuje to, co się dzieje na początku, tylko to, co się dzieje dla bardzo dużych nów, czyli w nieskończoności. I jeżeli ten z lewej i z prawej dąży do tej samej granicy, to ciąg BN też będzie dążył do tej granicy. I zadajecie mi dwa takie pytania. Po pierwsze, skąd mam wiedzieć, że mam skorzystać akurat z tego twierdzenia o trzech ciągach? A po drugie, jak znaleźć ciąg AN i CN, bo mamy ciąg BN, a AN i CN musimy wymyśleć. I na te pytania odpowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy na takie przykłady. Pierwsze pytanie, o którym mówiłam, to skąd mam wiedzieć, że jest twierdzenie o trzech ciągach? Zobaczcie, jeżeli wystąpi sinus, cosinus albo arcus tangens i w tych sinusach, cosinusach mamy jakieś dziwne rzeczy, czyli tu n kwadrat plus 1, n silnia plus 2, n do potęgi n tej, albo się pojawia n. Sinus, cosinus i arcus tangens to są funkcje ograniczone, więc one będą dobrą podpowiedzią do tego, żeby znaleźć ograniczenia. Czyli jeżeli jest sinus, cosinus, arcus tangens albo minus 1 do potęgi n, to też jest fajne. Minus 1 do potęgi n jest ograniczone między minus 1 a 1, więc gdy pojawi się minus 1 do n, to też możecie myśleć o tym, żeby korzystać z twierdzenia o trzech ciągach. Kiedy jeszcze? Wtedy, kiedy mamy sumę takich jakichś dziwnych ułamków, to robiliśmy już przy twierdzeniu o dwóch ciągach. I wtedy, kiedy pojawia się pierwiastek n-tego stopnia, a pod tym pierwiastkiem jest jakieś 2 do n, 3 do n, 5 do n, jakieś tam, coś tam do n. To wtedy też to są takie wskazówki na to, że chyba to pójdzie z twierdzenia o trzech ciągach. Niekoniecznie. No i może się zdarzyć, że będzie w ogóle jakiś inny ciąg, który nie ma sinusa, nie ma kosinusa, nie ma pierwiastek n-tego stopnia i nie ma dodawania ułamków, a jednak trzeba zastosować stwierdzenie o trzech ciągach. Ale te, które Wam powiedziałam, to naprawdę najczęściej pojawiają się w tym twierdzeniu o trzech ciągach. I zobaczmy tutaj. W przykładzie pierwszym w ogóle nie mam żadnej z tych sytuacji, by się wydawało, bo nie mam sinusa, nie mam kosinusa, nie dodaję ułamków, nie mam czegoś takiego.
Ale tutaj powtórka z liceum. I jakie są działania na logarytmach? Jeżeli przed logarytmem stało, mieliśmy logarytm przy podstawie a z b, a przed tym stała jakaś liczba, mogliśmy ją wrzucić tutaj do potęgi i to było to samo, co logarytm a z b do potęgi r. Tutaj popatrzmy na ten ciąg tak, jakby to była jedna enta razy ten logarytm. Czyli zapiszemy limes przy n dążącym do nieskończoności jedna enta, logarytm naturalny 3 do n plus 6 do n plus 2 do n. I teraz tą jedną entą dajemy tutaj do potęgi. A coś do potęgi jednej entej to jest przecież pierwiastek z tego, czyli równa się limes przy n dążącym do nieskończoności logarytm naturalny pierwiastek n-tego stopnia z 3 do n plus 6 do n plus 2 do n. No i jesteśmy w tej sytuacji, gdzie mamy pierwiastek n-tego stopnia i tutaj dodajemy jakieś potęgi. I teraz jaka jest zasada? Zapiszmy sobie 3 do n plus 6 do n plus 2 do n. I teraz szukamy ograniczeń. Zawsze wybieramy najwyższą z tych podstaw. No to tutaj mamy 6 do n. Zapisujemy ją jeden raz z lewej strony. No to jest prawda, że 6 do n jest mniejsze bądź równe od czegoś takiego, bo tu dodaliśmy jeszcze 3 do n i 2 do n. Natomiast z prawej strony każdą potęgę, która tutaj się pojawiła, zamieniamy na potęgę o podstawie tej największej, czyli podstawie szóstki. Czyli zamiast 3 do n piszę 6 do n. No to jest prawda, że 3 do n jest mniejsze bądź równe od 6 do n. 6 do n przepisuję, plus i znowu zamiast 2 do n 6 do n. Czy zgadzacie się ze mną, że ta nierówność jest prawdziwa? No zobaczcie, każde wyrażenie zastąpiłam czymś większym bądź równym. I dodałam je. To tutaj mamy 6 do n, a tutaj mamy 3 razy 6 do n. I teraz zobaczcie. Dopisuję, bo nie chodzi nam o to, co jest tutaj, tylko to ma być wszystko pod pierwiastkiem n-tego stopnia. No zachodzi taka nierówność, czyli tu pierwiastek n-tego stopnia, no to, czyli to jest pierwiastek n-tego stopnia 3 razy 6 do n. Pierwiastek n-tego stopnia jest funkcją monotoniczną, mogę tak zapisać. Idziemy dalej. Pierwiastek n-tego stopnia z 6 do n to jest po prostu 6, czyli ta granica z lewej strony jest równa 6. To rozbiję na dwa pierwiastki, czyli pierwiastek n-tego stopnia z 3 razy pierwiastek n-tego stopnia z 6 do n. I teraz tak, to jest granica specjalna i ta granica jest równa 1. Pierwiastek n-tego stopnia z liczby jakiejś większej od zera to jest równa 1, a pierwiastek n-tego stopnia z 6 do n to jest 6, czyli tu mam 1 razy 6, czyli prawa strona też dąży do szóstki. Czyli to dąży do szóstki stwierdzenia o trzech ciągach.
To dąży do szóstki, czyli wynik to jest logarytm naturalny z 6. Ok, zobaczcie jeszcze na tą metodę, bo warto ją zapamiętać do kolokwium czy egzaminu. Zapisuję to, co było w środku. Wybieram największą podstawę, z lewej strony zapisuję ją raz, czyli pomijam to, co tutaj dodawałam, czyli nierówność na pewno prawdziwa. Z prawej strony zwiększam każde wyrażenie, tak żeby było 6 do n 6 do n. Nierówność prawdziwa. Dopisuję pierwiastek n stopnia wszędzie i teraz patrzę. Lewa strona do szóstki, prawa strona, pierwiastek n stopnia z 3, to musicie zapamiętać, jest to granica specjalna i jak będzie, nie wiem, limes przy n dążącym do nieskończoności pierwiastek n stopnia z dziesiątki, to też będzie 1. Jest to granica specjalna. Tu wstawiamy coś większego od zera, ta granica jest równa 1. Wyliczyliśmy granicę, czyli tutaj mamy logarytm naturalny 6. Dobrze, to idziemy dalej. To będzie przykład pewnie łatwiejszy, bo już wiecie od razu, jak ograniczyć kosinusa. Tylko zmażemy sobie tablicę. Ok, tak jak mówiliśmy, jeżeli mamy kosinusa, sinusa z nie wiadomo czego, to zawsze możemy to ograniczyć między minus jedynką a jedynką. I teraz będziemy robić wszystko, żeby otrzymać ten ciąg, który jest z tej strony. Będziemy dodawać, mnożyć, odejmować, dzielić. Najpierw pomnożę przez n plus 1. I teraz uwaga, przez co mnożymy. Ważne, żeby to było większe od zera i wtedy nie zmienia nam się znak nierówności. Czy mam minus n plus 1 w nawiasie mniejsze bądź równe n plus 1, cosinus n kwadrat plus 1 mniejsze bądź równe od n plus 1. Teraz podzielę przez n kwadrat plus 1 i n kwadrat plus 2 i teraz zauważcie, że to też jest większe od zera, czyli nie będzie mi zmieniało znaku nierówności. Czyli dzielimy przez n kwadrat plus 2 mniejsze bądź równe n plus 1 n kwadrat plus 2 cosinus n kwadrat plus 1 mniejsze bądź równe od n plus 1 przez n kwadrat plus 2. I teraz zobaczmy, do czego dążą ciągi z lewej i z prawej strony. Z prawej strony, gdy wyciągnę n przed nawias na górze, to mam 1 plus 1 n, a na dole n kwadrat 1 plus 2 przez n kwadrat. To mi się skróci, na dole zostaje n. Te ułamki dążą do zera, czyli mam 1 przez n, czyli granica jest równa 0. Czyli ten z prawej strony ciąg dąży do zera. Mam nadzieję, że ten z lewej też. Ale zobaczcie, analogicznie. Wyciągnęłabym n przed nawias, skróciłabym z dołem, na dole zostałoby n, a na górze minus 1. Minus 1 przez n dąży do zera, czyli ten ciąg też dąży do zera. Stąd ten ciąg z twierdzenia o trzech ciągach będzie dążył do zera, czyli granica tego jest równa 0. W kolejnym odcinku pokażę Wam jeszcze jeden trik, z którego mogliśmy skorzystać, żeby rozwiązać, że ta granica jest równa 0. Ale idźmy jeszcze do dwóch przykładów. Ten. Znowu, mam jakiegoś dziwnego sinusa, ale to nie, że on jest dziwny. Ważne, że sinus i tutaj nie, coś w środku, 2 do potęgi n do n tej, może być ograniczony między minus 1 a 1. I teraz, żeby mi wyszedł ten ciąg, który tutaj jest, to muszę wszystko przemnożyć przez pierwiastek z n minus pierwiastek z n minus 1. Pytanie, czy to jest na pewno większe od zera? Jest większe od zera. Dlaczego? Dlatego, że to jest większe, to jest mniejsze. Jak od większej odejmuję mniejszą, jestem na plusie. Więc spokojnie mogę przemnożyć przez pierwiastek z n minus pierwiastek z n minus 1. Mnożę przez to i zapisuję, że to jest większe od zera. Mam minus pierwiastek z n minus pierwiastek z n minus 1. I tutaj mam nasz ciąg pierwiastek z n minus pierwiastek z n minus 1 razy sinus n silnia plus 2n do n tej mniejsze bądź równe pierwiastek z n minus pierwiastek z n minus 1. I teraz będziemy sprawdzać, do czego dążą ciągi z lewej i z prawej strony. Tak naprawdę wystarczy, że policzymy granicę tego, który jest z prawej strony i ten z lewej to jest przemnożony przez minus 1. Ok, to ja sobie tutaj na dole policzę limes przy n dążącym do nieskończoności pierwiastek z n minus pierwiastek z n minus 1. Jak myślicie, do czego to dąży? Mam tu nieskończoność minus nieskończoność. Zasada jest taka, że jak mam nieskończoność minus nieskończoność, mam jakieś pierwiastki, to mnożę i dzielę przez to samo ze zmienionym znakiem, czyli z plusem, żeby zastosować wzór skróconego mnożenia. Pomnożę zatem pierwiastek z n minus pierwiastek n minus 1 razy pierwiastek z n plus pierwiastek z n minus 1. Tu mam pierwiastek z n plus pierwiastek z n minus 1. Na górze dostaniemy n minus n minus 1, czyli 1, a na dole pierwiastek z n plus pierwiastek z n minus 1. Pierwiastek z n plus pierwiastek z n minus 1 to już nie jest problemem, bo to dąży do plus nieskończoności i mam 1 przez nieskończoność, czyli ta granica jest równa 0. Czyli z prawej strony do zera, z lewej strony do zera, więc środek też do zera stwierdzenia o trzech ciągach. I został nam jeszcze jeden przykład, ale muszę jeszcze raz zmazać tablicę. Zapiszemy sobie ten ciąg, który tutaj jest na środku. 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2 razy 1 plus 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2 razy 2 plus i tak dalej 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2n. I teraz będziemy chcieli ograniczyć z lewej i z prawej strony.
Pamiętacie ten przykład, gdy było twierdzenie o dwóch ciągach? Spróbujemy zrobić podobnie. Zastanówmy się, który z tych ułamków jest najmniejszy, a który jest największy. Tutaj zobaczcie, mam coraz większe mianowniki, a jak jest coraz większy mianownik, to liczba jest coraz mniejsza. Czyli tutaj jest najmniejszy ułamek, a ten jest największy. Czyli jeżeli chcę ograniczyć z lewej strony, czyli chcę mieć coś mniejszego, to każdy z tych ułamków, które tutaj są, zamienię na ten najmniejszy, czyli na ten. Będziemy mieć w takim razie ten pierwszy zamieniam, że jest mniejszy bądź równy od n kwadrat plus 2n. Kolejny tak samo, 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2n plus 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 i tak dalej, 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2n. Czyli tutaj n razy dodaję pierwiastek 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2n. Z lewej strony mogę zapisać to na jednej kresce, mam n przez pierwiastek n kwadrat plus 2n. Ok, czyli tutaj mam takie ograniczenie, że n przez pierwiastek n kwadrat plus 2n jest mniejsze bądź równe. Powiedzmy, że ja ten ciąg, który jest tutaj, nazwę AN, od ciągu AN. A co będziemy mieć z prawej strony? No zobaczcie, z prawej strony chcę mieć teraz coś większego, więc zamiast każdego tutaj tego ułamka zapiszę największy z nich, czyli zapiszę ten. 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2 razy 1, czyli plus 2, plus 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2, czyli tutaj zamiast 2 razy 2 plus 2. Czyli to jest na pewno coś większego, bo mianownik jest mniejszy, więc cała liczba będzie większa. Plus i tak dalej, aż do 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2, które jest większe bądź równe od tego ostatniego. Czyli tutaj n razy mam ułamek 1 przez pierwiastek n kwadrat plus 2. Mogę to zapisać w jednym ułamku. N przez pierwiastek n kwadrat plus 2. I teraz zobaczmy, do czego dążą ciągi, które mam z lewej i z prawej strony. Mamy nadzieję, że do tej samej liczby wtedy zastosujemy twierdzenie o trzech ciągach. Zrobię to tak. Przed pierwiastek tutaj wyciągnę n, czyli w pierwiastku muszę podzielić przez n kwadrat. Tu będzie n, a tu będzie, może nie nawet tylko pierwiastek, 1 plus 2 przez n. I teraz tak, to mi się skróci z górą i zostanie to do zera, czyli 1 przez 1, czyli granica tego ciągu to jest 1. Zobaczcie, że podobnie zrobimy tutaj. To, co jest na dole, podzielimy przez n kwadrat pod pierwiastkiem, zostanie nam 1 plus 2 przez n kwadrat. To dąży do zera, to skróci się z górą i zostaje 1 przez 1, czyli ten ciąg, który był tutaj, dąży do jedynki. Stąd an też dąży do jedynki stwierdzenia o trzech ciągach, czyli na przykład ta granica jest równa 1 i komentarz stwierdzenia o trzech ciągach, bo znalazłam takie ciągi, że mogę ograniczyć z lewej i z prawej strony i oba te ciągi dążą do jedynki, to ten w środku też musi dążyć do jedynki. I myślę, że to już był taki trudniejszy przykład, ale pokazałam Wam metodę. Jeżeli dodajecie różne ułamki, wybierzcie największy i najmniejszy. Zapiszcie z lewej strony każdy ułamek, który był tam w naszym ciągu, zastąpcie tym najmniejszym, a z prawej strony tym największym. Skąd wiedzieć, który jest najmniejszy, a który jest największy? No, to zależy, bo akurat tutaj licznik był stały, a mianownik był coraz większy, więc ten ułamek z największym mianownikiem jest najmniejszy. Ale będą takie przykłady również w szeregach, gdy będziemy stosować kryterium porównawcze, że tam będzie się zwiększał na przykład i licznik, i mianownik, albo licznik zwiększał, mianownik zmniejszał, więc tutaj już trzeba wtedy się zastanawiać, jak ograniczyć tak, żeby to z prawej strony było na pewno większe, a z lewej strony na pewno mniejsze. A w kolejnym odcinku nagram Wam takie twierdzenie, gdzie szybciej będziecie potrafili policzyć te dwa przykłady. Zobaczycie, jaka jest sztuczka.